Włączasz telewizję, reklamy. Radio, reklamy. Idziesz do kina, to samo. Dowolna witryna internetowa, portal społecznościowy, czasopismo, smartfonowa apka, również reklamy. Wszyscy wiemy, dlaczego tak się dzieje. To po prostu źródło dochodu, ale zgodzicie się chyba, że czasami ilość i nachalność najróżniejszych ofert bywa przytłaczająca. Oczywiście to zjawisko nie omija branży gier wideo. Kiedy mamy do czynienia z produkcjami darmowymi, żaden problem. Ale co kiedy reklamy pojawiają się w tytułach sprzedawanych za pełną cenę? Przyczynkiem do tego materiału jest sytuacja z początku września. Posiadacze EA Sports UFC 4, najnowszej symulacji MMA, niespodziewanie ujrzeli podczas rozgrywki nowy rodzaj reklamy, stanowiącej nie grafikę osadzoną w świecie gry, na przykład nadrukowaną na macie oktagonu, ale animowany element interfejsu. Electronic Arts uznało, że taka właśnie reklama drugiego sezonu serialu The Boys będzie świetnym sposobem na przytulenie dodatkowej gotówki. Baner z nazwą serialu pojawiał się we wstawkach przedstawiających najciekawsze akcje minionej rundy oraz nad licznikiem czasu. Niby drobna rzecz, niespecjalnie uciążliwa. Może EA liczyło, że nikt nie zwróci uwagi, ale jednak zwrócił. Głosy oburzenia dotarły do samego wydawcy, który o dziwo przyznał się do błędu. Na początku tygodnia ekipa odpowiedzialna za EA Sports UFC 4 włączyła reklamy wyświetlane podczas rozgrywki przy okazji powtórek. Ten rodzaj promocji nie jest niczym nowym dla serii UFC, choć zazwyczaj ograniczaliśmy wyświetlanie reklam do konkretnych kafelków w menu głównym bądź umieszczania w różnych miejscach na oktagonie. Z waszych opinii jasno wynika, że włączanie reklam do powtórek nie jest mile widziane. Zostały one zatem wyłączone i przepraszamy za wszelkie zaburzenia w rozgrywce, których mogliście doświadczyć. Zdajemy sobie sprawę, że należało poinformować o wprowadzeniu reklam z odpowiednim wyprzedzeniem i to nasza wina. Chcemy mieć pewność, że nasi gracze mają jak najlepsze wrażenia z zabawy w EA Sports UFC 4, więc podobne promocje nie pojawią się ponownie w przyszłości. Dziękujemy za wasze opinie na temat gry, napisała w oficjalnym oświadczeniu firma. Electronic Arts nie ukrywa, że w serii UFC umieszczało reklamy już wcześniej, tylko w nieco mniej inwazyjnej formie. A ponieważ nikt się z tego powodu głośno nie oburzał, to i samo EA także nie widzi w tym problemu. Firma przyjęła po prostu do wiadomości, że ta konkretna forma reklamy jest może zbyt nachalna. Ale inne umieszczone w UFC i w innych sportowych seriach EA nadal będą obecne, co do tego nie ma żadnych wątpliwości. I szczerze mówiąc, choć rozumiem oburzenie graczy, to uważam, że nie ma w tym nic złego. Wręcz przeciwnie, odpowiednio zaimplementowane, trzymane na uboczu reklamy mogą być nawet zaletą.
Przecież wszystkie gry sportowe pokroju wspomnianego UFC, ale też FIFA, NHL, F1, NBA, WWE i tak dalej mają w założeniach przypominać telewizyjną transmisję. Na boisku, na ringu, w oktagonie, na torze wyścigowym umieszcza się reklamy po to, by były one widoczne zarówno dla widzów zgromadzonych na miejscu, jak i tych przed telewizorami. Gdyby w tych miejscach nie było reklam, to wyglądałoby to po prostu dziwnie i nienaturalnie. Oczywiście można by pójść drogą na przykład Rockstara i stworzyć nieistniejące marki, tylko po co to robić, skoro gry sportowe nie są osadzone w świecie przedstawiającym Stany Zjednoczone w krzywym zwierciadle? Wręcz przeciwnie, one za wszelką cenę starają się symulować świat realny. Więc prawdziwe produkty są jak najbardziej na miejscu i moim skromnym zdaniem stają się zaletą, a nie problemem. Oczywiście jeżeli są zaimplementowane z głową i poszanowaniem gracza, który za swój egzemplarz słono zapłacił. A że wydawca gry może na tym przy okazji zarobić? Kwestia dyskusyjna, ale jak dla mnie, niech mu będzie na zdrowie. Gry sportowe w ogóle są idealnym narzędziem do sprzedaży przestrzeni reklamowej, ponieważ w dobie powszechnego dostępu do internetu można widoczne banery bezproblemowo aktualizować. I zrobić to, co zrobiło EA, czyli na przykład zareklamować nowy serial, albo nową grę, kinową premierę, czy usługę streamingową. Elektronicy po prostu posunęli się o krok za daleko i umieścili baner w interfejsie. Żeby było jasne, tego typu reklamy też się w telewizyjnych sportowych transmisjach zdarzają, ale faktycznie w grze absolutnie nie są niezbędne. Nie musimy aż tak bardzo śrubować poziomu realizmu. Włodarze firmy o dziwo przyjęli krytykę na klatę, przeprosili i nowy rodzaj reklamy usunęli. Dla niektórych cała ta sytuacja to niezły skandal, ale prawda jest taka, że działania EA w tym temacie to pikuś przy tym, co wyprawiają twórcy NBA 2K. W grach z tej serii na ekranach ładowania serwowane są klasyczne reklamowe spoty. I co gorsza, nie da się ich pominąć, mimo że mecz został już wczytany. Gracz musi obejrzeć reklamę do końca. Dokładnie tak jak w darmowych gierkach dostępnych na smartfony. Z tym, że NBA 2K20 kosztowało w dniu premiery ponad 200 zł. Kiedy dodamy do tego nachalne mikropłatności, z których wydawca jest chyba dumny, ponieważ poświęcił im cały zwiastun, przypominający bardziej reklamę jakiegoś internetowego kasyna, to zobaczymy wyraźnie, co nam grozi. I to w niedalekiej przyszłości. Maksymalna monetyzacja produktu bez żadnych moralnych rozterek i poszanowania gracza. Fani NBA oczywiście narzekają, nawet bardziej niż fani UFC po ostatniej akcji Electronic Arts, z tym, że 2K całkowicie ignoruje negatywne opinie, robi swoje i zarabia. Bo gracze i tak kolejne części NBA kupują. Zagryzają zęby i ostatecznie akceptują, że no, jest jak jest. Niestety przypomina to trochę sytuację sprzed kilku lat dotyczącą mikropłatności. Pierwsze próby sprzedawania drobniutkich dodatków i elementów ewidentnie z gry wyciętych były ostro krytykowane i rzekomo wszyscy mieli takie działania bojkotować.
A dzisiaj oczywiście zdarzają się jeszcze jakieś ciche pomruki niezadowolenia, ale mikropłatności stały się standardem.
We got it, we got it. Everybody, give me!
Swoje eksperymenty w temacie reklamowym robił także Capcom, który w 2018 roku zaimplementował do Street Fightera V opcjonalne na szczęście naklejki reklamujące turniej esportowy. Logosy pojawiały się na strojach bohaterów oraz w samych lokacjach. Za zezwolenie grze na wyświetlanie tego typu reklam gracze otrzymywali niewielkie ilości wirtualnej waluty, którą mogli później wykorzystać w samym Street Fighterze. Co ciekawe, tempo gromadzenia tej waluty w normalny sposób zostało ponoć wcześniej z jakiegoś powodu zmniejszone. Niecały miesiąc później po ostrej krytyce firma wycofała się z tego pomysłu, ale czy definitywnie? Trudno powiedzieć. Ten wykorzystany przez Capcom patent budzi we mnie ogromne obawy, bo mam takie dziwne, podskórne przekonanie, że jeszcze do nas wróci. Wyobraźcie to sobie. Aktualnie wydawcy mogą zarabiać dodatkowe pieniążki za pomocą mikropłatności, ale nie wszyscy dali się do nich przekonać. Resztę fanów można by spieniężyć, oferując im drobne nagrody w zamian za oglądanie reklam. Tak czy siak, kasa się zgadza. Trochę przerażająca wizja, prawda? Z różnego rodzaju reklamami mamy w grach wideo do czynienia od dawna, ale zwykłe lokowanie produktu to naprawdę jedna z najbardziej subtelnych i najmniej inwazyjnych form. Mnie w pamięci utkwiły z jakiegoś powodu gumy do żucia Airwaves, których sam Fisher używał w Splinter Cell Chaos Theory. W serii pojawiły się też kosmetyki Axe czy nowoczesny wówczas telefon firmy Sony Ericsson. Dopóki marketingowcy nie serwują nam cringe'owych tekstów rodem z polskich telenowel, to jestem w stanie to zaakceptować. Ale i wcześniej zdarzały się bardziej kontrowersyjne pomysły. Posiadacze m.in. Burnouta Paradise czy Need for Speed Carbon byli skazani na oglądanie banerów wyborczych Baracka Obamy. Zostały one umieszczone w świecie gry na rozlokowanych w mieście billboardach. Zresztą, po co szukać tak daleko? Mieliśmy podobny przypadek nawet w Polsce. W 2011 roku w Counter-Strike'u pojawiły się banery wyborcze ówczesnego szefa Sojuszu Lewicy Demokratycznej Grzegorza Napieralskiego. Nie przyniosło to chyba oczekiwanego skutku, ponieważ SLD uzyskało w tych wyborach fatalny wynik. Powrotu do tego typu praktyk chyba byśmy nie chcieli, bo gry wideo dla wielu stanowią odskocznię od realnych problemów i sporów. Wciskanie wszechobecnej polityki nawet tutaj to naprawdę nie jest najlepszy pomysł. Co nie znaczy, że żaden kandydat we współpracy z wydawcą nie uzna, że to w sumie fajny sposób na kampanię. Czy tego chcemy, czy nie, gry wideo stały się niewiarygodnie cenną i oferującą szeroki zasięg powierzchnią reklamową. Coraz mniej ludzi ogląda klasyczną telewizję.
Opierające się na comiesięcznym abonamencie usługi pokroju Netflixa, HBO Go czy Amazon Prime Video reklam nie zawierają. W sieci wiele osób używa programów blokujących wyskakujące, nierzadko naprawdę nachalne banery. W przestrzeni publicznej najróżniejszych ulotek i plakatów jest tak wiele, że trochę przestajemy je zauważać. Zainteresowanie agencji marketingowych grami wideo będzie coraz większe i niestety musimy się z tym pogodzić. Obawiam się, że te nieśmiałe w gruncie rzeczy akcje, które obserwujemy aktualnie, to dopiero wstęp. Że twórcy nas badają, sprawdzają, na co mogą sobie pozwolić. Ten rynek i potencjalne zyski są zbyt duże, by się po nie nie schylić z powodów czysto moralnych. Pozostaje pytanie, jak zjawisko tak zwanego in-game advertisingu będzie wyglądało w przyszłości. Czy przypadkiem dzisiejszych czasów, w których większość gier jest zupełnie wolna od reklam, nie będziemy wspominać z wielkim sentymentem? Jakąś nadzieję daje fakt, że wiele gier wideo mimo ogromnej popularności niespecjalnie nadaje się do reklamowania produktów. Większość producentów czy usługodawców nie chce być kojarzona z wojną, strzelaninami, rozjeżdżaniem ludzi, kradzieżami itd. Po części z tego właśnie powodu produkcje w stylu Forzy czy Need for Speeda nie posiadają zbyt rozbudowanego modelu zniszczeń. Widok roztrzaskanego na latarni Audi A6 to raczej nie jest obraz, na którym zależałoby producentowi. Podobnie jak rzeźnia przeprowadzona przez ubranego w t-shirt znanej marki Trevora, ani brutalna strzelanina rozgrywająca się przed popularną drogerią. Większość firm chce być kojarzona z bezpieczeństwem, uśmiechem i wszystkim, co pozytywne. Przyszłość jest nieznana i może się potoczyć bardzo różnie. Warto obserwować, jakie próby podejmują kolejni wydawcy i odpowiednio reagować, bo wbrew pozorom całkiem sporo zależy od samych graczy. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.
Oh! Oh, he's hurt. He's gone. He's done. He's done. Yeah, man, crowd loving it. Just a gorgeous.